Po obcięciu trochę tych wstążek. Jeszcze z nocy beton jest zimny, ale już jest dwadzieścia. Tak, dwadzieścia trzy tam widzę. A to ile ma? To ma dwadzieścia trzy. Było za u góry całą noc, a to było na dole całą noc. No ciekawe. A zaraz na słońcu to podgrzeję i zobaczymy, jaki będzie efekt.